Artyści, artyści, artyści. Artyści i ich biografie. Mam tu przed sobą cztery książki, cztery biografie artystów reprezentujących różne e, dziedziny sztuki. Każda z tych książek jest warta przeczytania. E, dwie dotyczą kobiet i dwie mężczyzn. Zacznę od Grażyny Bacewicz. Grażyna Bacewicz, polska skrzypaczka i kompozytorka. E, sławna właśnie z tej e, właśnie swojej muzyki. A tu jest książka pod tytułem Z ogniem. Miłość Grażyny Bacewicz w przededniu wojny. Książkę napisała Joanna Sendłak, wnuczka Grażyny Bacewicz. I książkę napisała na podstawie listów zachowanych, listów babki i dziadka. Grażyna Bacewicz i Andrzej Biernacki zaręczyli się w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym i niestety musieli się rozstać, bo narzeczony otrzymał stypendium zagraniczne. Wyjechał na rok do Europy, żeby tam kształcić się w dziedzinie medycyny. No i właśnie ta książka odzwierciedla miłość, tęsknotę i jeszcze raz miłość. Dziś jest ona świadectwem tego, jak pięknie można pisać o miłości. Sztuka ta niestety zanika, już chyba zanikła kompletnie, no bo cóż to dzisiaj jest za odległość? Paryż, Wiedeń, żadna. Cóż to jest za w świecie, wiecie czego, cyfrowym, przekazywanie wiadomości i bycie na bieżąco, to jest żadna sztuka, ale wtedy była. Jak pięknie można było pisać o miłości, uzewnętrzniać swoje uczucia i emocje, no i co? No i wyznawać właśnie tę miłość. A więc, a więc zachęcam do przeczytania książki Z ogniem. Miłość Grażyny Bacewicz w przededniu wojny. To były lata tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć trzydzieści sześć. A także zachęcam do posłuchania ym, kompozycji Grażyny Bacewicz. Moimi ulubionymi są kaprysy. Teraz Kraków. Kraków i Tadeusz Kantor, reformator teatru. I książka Iwony Kienzler pod tytułem Sztuka ponad miłość. Tadeusz Kantor. Ym, urodził się we wsi Wielopole, ale tworzył w Krakowie. Y, tworzył i stworzył swój teatr Kriko dwa. Dlaczego dwa i dlaczego Kriko, możecie się dowiedzieć z tej właśnie książki. Jakim był artystą? Przede wszystkim znanym z, ze swojego teatru śmierci, teatru, w którym tekst właściwie nie miał znaczenia. Liczyła się scenografia i liczyło się co? Mm, aktorzy. Aktorzy właściwie pantomimiczni. Mm.
Przypo- mniej przypominający ludzi, a bardziej kukły. I ten teatr śmierci, czyli co? Ym, umarła klasa, Wielopole, Wielopole, niech sczezną artyści. To są najbardziej znane przedstawienia Tadeusza Kantora. Rozpoczęłam studia w Poznaniu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku i jeździliśmy do Krakowa, żeby oglądać przedstawienia Tadeusza Kantora. To był magiczny czas, to były magiczne wydarzenia. Kantor zawsze był obecny na scenie czy obok sceny podczas tych właśnie przedstawień. Wspaniała kariera w Europie. Otrzymał on od rządu francuskiego medal, to chyba nie jest medal, Legii Honorowej za swój wkład w rozwój teatru. A więc książka jest dla tych, którzy teatrem się interesują i dla tych, którzy teatrem się nie bardzo interesują, ale warto, warto książkę przeczytać, żeby poznać ten, ten złoty wycinek polskiego teatru stworzonego przez Tadeusza Kantora. Czyli Sztuka ponad miłość, Tadeusz Kantor, Iwona Kienzler. Mam jedną uwagę. Otóż Iwona Kienzler od siebie w tej książce właściwie niewiele daje. To jest, to są w przeważającej części cytaty. Cytaty z innych opracowań o Kantorze i jego teatrze. A więc cytuję biografie, jak mówię, dokumenty, ale zebrane i wykorzystane w innych książkach. Niemniej jednak wszystko jest ułożone bardzo poprawnie, bardzo chronologicznie, no i jasno. Wszystko można z tej książki zrozumieć. A teraz, o, teraz książka o dużym ciężarze emocjonalnym. To jest Magda Knedler, Usta rzeźbiarki, powieść o życiu Aliny Szapocznikow. Alina Szapocznikow, polska rzeźbiarka, która umarła w wieku czterdziestu trzech lat we Francji na raka jajników. Ta choroba to była już wznowa, ale o tym opowiem. Książka ma bardzo ciekawą kompozycję. Dzieli się na rozdziały zatytułowane Alina i na rozdziały zatytułowane Szapocznikow. Alina to są opowieści o dzieciństwie i latach młodzieńczych rzeźbiarki, które urodziła się w Kaliszu, ale mieszkała w Piasecznie. Pochodziła z rodziny żydowskiej. Jej matka była lekarką, Rywka Szapocznikow. I otóż, kiedy rozpoczęła się druga wojna światowa, rodzina Szapocznikowów została umieszczona w getcie, łódzkim getcie. No i nie będę się tutaj rozwodziła, bo mm, No bo wiemy, a następnie została przewieziona, to znaczy matka i córka przeszły przez Auschwitz i wiele innych obozów niemieckich, roz-, w pewnym momencie się zgubiły. Więc Alina Szapocznikow całą tę traumę w sobie chowała i zaraz po wojnie właśnie zachorowała na raka jajników. Odratowana szukała swojego miejsca w życiu. Udała się najpierw do Pragi, no i autorka przedstawia w rozdziałach zatytułowanych Szapocznikow kształtowanie się Aliny jako rzeźbiarki. Bardzo ciekawym zabiegiem są rozmowy Aliny Szapocznikow z Fridą Kahlo, ponieważ, jak napisała autorka, mają one ze sobą wiele wspólnego, traumę cierpienia, te przeżycia. Pierwsze takie spotkanie Aliny i Fridy miało miejsce przed obrazem Fridy Kahlo. Obraz zatytułowany jest Zraniony stół. I Alina mówi tak: nie znamy się, malarko, mówiła do jej obrazu. Nigdzie o tobie nie wspomnę. Z wieloma ludźmi będę rozmawiała, ale o tobie nie, choć mamy przecież tyle wspólnego. I ten obraz to jest Zraniony stół. Obejrzyjcie sobie koniecznie. Zraniony stół mnie przypomina Ostatnią wieczerzę. Frida Kahlo w centrum, obok mąż, śmierć i yy, dygresja. Obraz Zraniony stół był wystawiany w latach pięćdziesiątych w Polsce na wystawie sztuki meksykańskiej i został ukradziony. Nie wiadomo, losy jego są nieznane. W każdym razie w trudnych dla siebie sytuacjach życiowych Alina rozmawia z Fridą Kahlo i zaczyna tworzyć, tworzyć rzeźby. Te rzeźby są różne, socrealizm, o tym nie będę mówiła, ale szczególnie rzeźby anatomiczne. Przedstawia anatomię człowieka, różne części, usta, korpusy, nogi, a przede wszystkim wielkie brzuchy. Wielkie brzuchy zaczęła rzeźbić, kiedy dowiedziała się, że nie może mieć dzieci. I wtedy te wielkie brzuchy, jak mówię, rzeźbiła. Jest znana ze swoich rzeźb anatomicznych. Książka świetna, opowieść świetna. Opowieść od Alina Szapocznikow była piękną kobietą i miała dwóch mężów. Ostatnim był Roman Cieślewicz, polski ilustrator, który został redaktorem kreatywnym miesięcznika Elle we Francji i właśnie tam wyjechali, Alina we Francji umarła. Świetna książka. Co tam? Usta rzeźbiarki tutaj. Co jest z tymi ustami? No to polecam przeczytać książkę. Naprawdę świetna. Magna, Magda Knedler, Usta rzeźbiarki, powieść o Alinie, o życiu Aliny Szapocznikow. Polecam.
A, co jeszcze? Tu było wspomnienie moje o Kantorze, o tym, jak jechaliśmy na jego, jeździliśmy na jego przedstawienia, a tutaj będzie też osobisty wstręt, wstręt związany z Muzeum Narodowym w Poznaniu. Tam możecie obejrzeć rzeźby Aliny Szapocznikow. Ile razy tam jestem, to mam ochotę pogłaskać, dotknąć, pogłaskać właśnie te rzeźby. Polecam y, obejrzeć rzeźby Aliny Szapocznikow nie tylko w Poznaniu, ale gdziekolwiek y, zdołacie. No i teraz czwarta biografia i czwarty rodzaj sztuki. Y, Co wiecie o balecie? Balecie klasycznym. Tak mi się zrymowało. Kto z Was był na przedstawieniu baletowym? Moim zdaniem jest to sztuka niszowa. Niewielu ludzi się interesuje baletem, baletem klasycznym. A w latach, kiedy ja studiowałam i później, jakoś dużo się o tym mówiło. W telewizji pokazywane były przedstawienia baletowe i takie nazwiska jak Stanisław Szymański, Barbara Bittnerówna i Witold Gruca, Emil Wesołowski, Wojtek Wiesiołowski, czy Gerard Wilk, czy mm, kolorowy kwiat polskiego baletu, a więc Krystyna Mazurówna. No to były nazwiska na ustach wszystkich, którzy się troszkę sztuką interesowali. Dlatego, aha, sztuka baletowa. Nie mylić ze sztuką tańca, bo to jest jednak różnica. Jeżeli sztuka baletowa dziś w Polsce to jest niszowa, to o tańcu nie mogę chyba tego powiedzieć, no bo ten tam Weekend Dance święci triumfy oglądalności. Ale studiowałam w Poznaniu i tam nazwiskiem kultowym w dziedzinie te baletu był Conrad Drzewiecki. Conrad Drzewiecki, oto jego biografia zatytułowana Conrad Drzewiecki, reformator polskiego baletu, napisany przez Stefana Drajewskiego. Stefan Drajewski jest poznaniakiem, więc ta książka jest szalenie solidnie napisana. Solidnie, solidnie, warta lektury, naprawdę. Co ja mogę powiedzieć? No Conrad Drzewiecki mm, studiował, co tam mówię, był, mm, miał wrodzony talent baletowy. Mm, Tańczył za granicą, ale w którymś tam latach sześćdziesiątych wrócił do Polski. Wrócił do Polski i chciały go zatrudnić różne teatry.
Zgłosił się do niego teatr baletowy z Warszawy i z Poznania, ale Warszawa nie mogła mu zapewnić mieszkania, więc wybrał Poznań, a było to łatwe, bo sam jest poznaniakiem. A więc wrócił do Poznania, robił różne przedstawienia baletowe, właśnie reformując ym, balet klasyczny w kierunku sztuki tańca. Aż w siedemdziesiątym trzecim roku powstał Polski Teatr Tańca, którym kierował Conrad Drzewiecki. Zmarł w dwa tysiące siódmym roku. Conrad Drzewiecki w swoich takich kwadratowych okularach był widywany w Warszawie na ulicach i wszyscy mówili: o, Conrad Drzewiecki. A dostać się na przedstawienia Polskiego Teatru Tańca było bardzo trudno. Niemniej jednak ja i Andrzej, którzy w tym samym czasie mniej więcej studiowaliśmy w Poznaniu, na te przedstawienia chodziliśmy i do dziś je wspominamy. Zaraz pokażę Wam te, no jak to się nazywa, programy z tych przedstawień. A więc Conrad Drzewiecki. Mnie najbardziej zachwyciły dwa przedstawienia, to znaczy Krzesany do muzyki, yy, do muzyki yy, no, Wojciecha Kilara. O, tak sobie tylko pokazuję, bo, bo przecież ym, te ym, zdjęcia nie oddają piękna scenografii, ruchu i wszystkiego, ale Krzesany. Krzesany na szczęście został sfilmowany i można obejrzeć w przepastnych, no wiecie, tam YouTubach i innych. Przedstawienie przepiękne, ruch wspaniały, no po prostu czuje się tego góralskiego powera, no to jest piękne. I drugie to jest Yesterday. O, otóż i on. Yesterday, czyli wybrał kilkanaście utworów Beatlesów, piosenek Beatlesów i zrobił z tego przedstawienie taneczne. O. Na szczęście też zostało utrwalone przez polską telewizję w reżyserii chyba Andrzeja Strzeleckiego. Więc odnajdźcie sobie, bo te przedstawienia się nie starzeją. Obiecałam Wam programy. To jest Polski Teatr Tańca, Balet Poznański, piętnaście lat działalności, program z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. O, tuże autor. Następnie mamy dwa programy o, z samego baletu. One się otwierają. Tu jest Konrad, a tu są różne, co, jakie tu są spektakle, już Wam mówię. Wir, Lep na muchy, i Schubert. Dobrze. I drugi zielony, taki sam, tylko w kolorze zielonym. Ostatnia niedziela. O, to była ostatnia niedziela, ostatnie przedstawienie baletowe mm, tego Drzewieckiego pokazane na konfrontacjach w Łodzi zostało wygwizdane. Dlaczego? O tym jest mowa w tej e, książce. Wir i Adagio na smyczki i organy. No i co? Konrad Drzewiecki. Kiedy Konrad Drzewiecki porzucił kierownictwo Polskiego Teatru Tańca, dyrektorką została jego uczennica Ewa Wycichowska. I to już jest program te baletu kierowanego przez Ewę Wycichowską i to jest W cieniu. Jak mówię, z Andrzejem chodziliśmy na te przedstawienia, to znaczy najpierw osobno, potem razem. I nad czym ubolewam? Ubolewam nad tym, że co? No, że dzisiaj jakoś nie bywamy w Polskim Teatrze Tańca. Nie wiem dlaczego, to znaczy wiem, bo on jest ciągle w rozjazdach. Jakoś trudno znaleźć y, przedstawienie i trafić w termin, kiedy są w Poznaniu i przedstawienia dają w Poznaniu. Tak y, mówiła Ewa Wycichowska podczas pogrzebu Konrada Drzewieckiego na cmentarzu Junikowskim w Poznaniu. Pamięć o nim nie zginie. Był trudny we współpracy, łatwy w rozmowie. W ostatnich słowach powiedział, że będzie z nami duchem. Będzie z nami duchem. No i przy okazji Konrada Drzewieckiego i tych wszystkich bo, e, tych, no, ar, biografii artystów, taka refleksja mnie, mnie naszła, że co, no, że balet to jest sztuka ulotna. Bo trudno po latach, to, się, to jest tak, jak się wspomina dwudziestolecie międzywojenne. To samo jeżeli chodzi o teatr. Też sztuka ulotna. Jeżeli się nie ma szczęścia być tu i teraz, no to trudno potem sobie wyobrazić ich piękno i, i, i ten reformatorski charakter. Łatwiej jest z muzyką. Można sobie posłuchać utworów Grażyny Bacewicz a, albo obejrzeć rzeźby Aliny Szapocznikow. Niemniej jednak, wszystkie cztery biografie polecam. I co? Zrobiliśmy sobie z Andrzejem przyrzeczenie, że jednak będziemy śledzić repertuar Polskiego Teatru Tańca. Może nam się uda wstrzelić w jakieś przedstawienie, to wtedy Wam o tym opowiem. Dziękuję, do zobaczenia.